Napływa do nas ciepłe i przepełnione wilgocią powietrze polarnomorskie. Nad morzem temperatura skoczyła dziś do dziesięciu stopni. U nas niewiele mniej, bo osiem. Malwina Żuchniewicz, dobry wieczór. Ale teraz front zdynamizuje nam trochę pogodę. Niedzielne popołudnie z chmurami, w wielu miejscach popada deszcz, najpóźniej dotrze nad południowy wschód województwa. Ale nie będą to intensywne opady, maksymalnie do trzech litrów wody na metr kwadratowy. Ciepło od sześciu stopni na północy, po osiem na południu regionu, ale ta odczuwalna temperatura będzie trochę mniejsza przez silny wiatr, dochodzący do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Kolejne dni także z dynamiczną aurą. W poniedziałek dużo chmur, trochę przejaśnień, deszcz i wiatr, a na termometrach od czterech do sześciu stopni. We wtorek bez zmian, chmury, chwilowe przejaśnienia, opady deszczu, ale ciepło, bo do ośmiu stopni. W środę wciąż wietrznie, chmur sporo, ale możliwe też przejaśnienia i przebłyski słońca. Deszcz możliwy jeszcze na południu regionu i też do sześciu stopni. W drugiej połowie przyszłego tygodnia zima da o sobie znać. Popada deszcz ze śniegiem i sam śnieg, a do tego zrobi się chłodniej. Ale spokojnie, na razie będzie to tylko chwilowy zimowy epizod. Dobrego wieczoru.